Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Piotr Mosio, Wasz partner, przyjaciel w biznesie MonaVie. A słuchajcie, chciałem Wam opowiedzieć o kilku spektakularnych rzeczach, które nadchodzą dla Was, dla Waszego biznesu, dla nas, dla naszego wspólnego biznesu. I chciałem Wam to przekazać, w zasadzie używając technologii. Słuchajcie, powiem Wam tak, że no, kilka niesamowitych rzeczy. Zaczęliśmy rok od konferencji a propos ustawiania celów. Mam nadzieję, że Wy wszyscy zaplanowaliście, żeby 2011 rok będzie najlepszym rokiem w Waszym życiu, w Waszej karierze, że to będzie nowy rozdział, nowy początek. I słuchajcie, wiecie co, mamy rewelacyjne rzeczy. Pierwsze moje duże zaskoczenie to książka doktora Schaussa. Przyznam się szczerze, że dopiero teraz jestem na... Nie przeczytałem jeszcze jej do końca, ale chciałem powiedzieć Wam, że jest to rewelacyjna, rewelacyjna książka. Od razu kilka instrukcji dla tych z Was, którzy chcecie używać produkt, w ogóle używacie produkt, przepraszam, dla Waszych klientów, dla Waszych partnerów, dla ludzi, którzy używają w ogóle produkt. Powiem Wam, wręcz zachęcam Was, żebyście zamówili sobie większą ilość tych książek. Nawet ja zamówiłem 20 sztuk od razu, żeby nawet móc odsprzedać nowym partnerom, nowym ludziom, którzy wchodzą do biznesu, ludziom, którzy myślą o MonaVie, żeby pożyczyć tą książkę. Teraz te książki, nie rozdajemy tych książek. Jedna sztuka kosztuje około, chyba nie pamiętam dokładnie, chyba 40 zł. Jak ktoś kupi 20, to wtedy jest zniżka maksymalna. Musicie zobaczyć to dokładnie. Ale po to, żeby pożyczyć komuś tą książkę, ponieważ to są wszystkie informacje, bije to na głowę, po prostu kładzie na głowę to wszystko, cokolwiek być może do tej pory słyszeliście a propos samej jagody acai. Ja do tej pory miałem kilka takich momentów, wow! I powiem Wam, że zwiększyłem sam swoje dawki. Tej buteleczka od wczoraj wieczorem otworzyłem buteleczkę i do połowy po prostu już, <laughs> do połowy, mocno za połową jest już po prostu przepita, gdzie dosłownie cały czas popijam sobie soczek, bo sobie myślę, masakra. Wydawało mi się, że wiem dużo na temat jagody acai, że wiem dużo na temat produktu MonaVie, ale po prostu to w ogóle był dla mnie szok, to co tutaj przeczytałem w tej książce. Teraz słuchajcie, ja podkreślam sobie te ważne informacje, pierwsza strona, podkreślam każdą stronę, jak znajduję coś, informacje pożyteczne, podkreślam. Robię sobie notatki tutaj na boku, co mogę gdzie znaleźć w tej książce. Teraz nie chodzi o to, żeby przekazywać to wszystko ludziom, ale wybrać kilka najważniejszych stron, nawet gdzie będzie można odczytać, ponieważ są tutaj tak niesamowite rzeczy, że to w zasadzie dla mnie jest szok, co tutaj przeczytałem w tej książce.
Powiem Wam, wow, MonaVie to będzie naprawdę duży biznes w Polsce, mimo tego, że w tak krótki czas, w tak krótki okres czasu zrobiliśmy spektakularny wynik, obroty po prostu sięgające zenitu, jeśli chodzi o zestawienie, a za pierwsze 12 miesięcy istnienia produktu w Polsce, w ogóle kiedy produkt pojawił się na polskim rynku. Jesteśmy w momencie, gdzie zaszczepił się produkt na rynku. Jesteśmy w momencie, gdzie po prostu ten produkt zakorzenił się w zasadzie przyjął się. <laughs> Przyjął się na polskim rynku, ludzie są tym mocno podekscytowani i wchodzimy w nowy etap. Nowa energia. Usłyszycie o niesamowitych rzeczach odnośnie samego biznesu. Powiem Wam jedną rzecz. A ludzie zastanawiają się, dlaczego dystrybutorzy informacji MonaVie są tak mocno tym całym produktem podekscytowani. Wiecie, co tutaj przeczytałem w tej książce? Że dr Schaus, jak odkrył jagodę acai, poleciał do Portugalii i na jakichś rycinach odkrył, że tamtejsi Indianie robili jakieś rytuały do drzew palmowych z jagodą acai i on sobie pomyślał, takie same rytuały jak zabili zwierzę, to też odprawiali jakieś tam rytuały, jak zebrali, dziecko się urodziło na przykład, to odprawiali rytuały i do jagody acai, do drzewa palmowego odprawiali rytuały, jakieś tam, nie wiem, tańce, czcili to drzewo w jakiś tam wyjątkowy sposób. A Schaus się myśli, dlaczego to w ogóle, dlaczego robią takie rzeczy? I potem zaczęły przychodzić mu myśli do głowy, co jest takiego specjalnego odnośnie tej jagody acai, że oni to tak czczą. Potem dopiero zaczął domyślać się, że to może być zaginione drzewo życia, którego od setek lat wszyscy szukali. I wiecie co? Dzisiaj ludzie, dystrybutorzy po prostu są mocno podekscytowani jagodą acai z tym, że wpłynie, gdzie dżungla amazońska weszła do naszych domów, do naszych lodówek i tak dalej, i tak dalej. O czymś innym, o czymś wartościowym chciałem Wam powiedzieć odnośnie całego projektu. A książka to jest jedna świetna rzecz, nie chodzi o to, żeby przekazywać wszystkie informacje, ale żebyście Wy sami wiedzieli, co macie w tym momencie, ewentualnie po prostu podkreślić kilka ważnych rzeczy, żeby móc komuś ewentualnie przy jakiejś tam okazji odczytać, ale przede wszystkim to jest do waszego poczucia pewności, że macie coś naprawdę specjalnego. Kolejna rzecz, słuchajcie, <clears throat> szok. A na pewno widzieliście mnie, jak wiele razy pokazywałem gazetkę. To jest magazyn Total Wellness, całkowity wellness, gdzie było tutaj 74 osoby, które zarobiły $1 000 000. W poprzedniej edycji, gdzie była butelka tylko czerwona, zielona i fioletowa na etykietce, Było 67 osób. Wcześniej mam taką starą gazetkę, kiedy ja przyłączyłem się do tej firmy, już troszkę ponad 2 lata temu było. Było tam chyba około 28 tych milionerów namalowanych, a teraz Daniel Larsen, właściciel firmy, osobiście ogłosił, że przed końcem piątego roku zamknęliśmy 100. milionera z firmy MonaVie. Wow! Ja nie słyszałem jeszcze, żeby jakakolwiek firma w tego typu branży, gdzie bezpośrednio... Teraz <clears throat> Polska. Co będzie dziać się w Polsce w kolejnym etapie? Teraz powiem Wam, nie, pytanie nie jest, co będzie się dziać w kolejnym etapie w Polsce, tylko kto na tym skorzysta i kto będzie widoczny na kolejnym etapie w 2011 roku. A to jest pytanie numer 1. Jeśli jesteś tutaj i oglądasz tą wiadomość i czujesz, że to jesteś ty, gratuluję tobie, bo będzie to potężny sukces. Pytanie jest tylko, kto będzie powodem do jeszcze większego sukcesu w tej firmie. I tu ja adresuję to pytanie do ciebie. Chciałem przede wszystkim powiedzieć Wam, że zbliża się niesamowite wydarzenie MonaVie Regional Europe, czyli regionalne wydarzenie w Europie MonaVie, które odbędzie się we Frankfurcie 5 marca i muszę Wam powiedzieć, nie wyobrażam sobie, żeby Was tam brakło. Mało tego, jeśli chcecie zbudować duży biznes MonaVie, to budujemy od wydarzenia do wydarzenia, od wydarzenia do wydarzenia. Spotkanie 1 na 1 jest to pierwsza ekspozycja albo kwalifikacja przez telefon, małe spotkanie, domowe spotkanie, hotelowe spotkanie to jest kolejna ekspozycja, krajowa konferencja, no i międzynarodowa albo europejska konferencja. Gdzie jest to europejska konferencja, nadciągają ludzie z Anglii, z Francji, z Niemiec, z Polski. Przyjeżdżają Rosjanie, jeszcze rynek nie mają otwarty, nie wiadomo kiedy będą mieli otwarty, nie ma żadnych oficjalnych informacji z firmy, a ci ludzie przyjeżdżają, ponieważ po prostu domagają się desperacko, żeby było MonaVie, żeby MonaVie zaistniało po prostu tak samo w ich domach, na ich rynków. Przyjeżdżają ludzie z całego świata do Frankfurtu i wiecie co? Nie może tam braknąć wszystkich poważnych ludzi, którzy poważnie traktują biznes MonaVie. Mało tego, chciałbym, żebyście wykorzystali coś, co nazywamy Promotional Cycle. Ja w każdą niedzielę o 21 będę robił prawdopodobnie na naszakonferencja.com, musimy to ustalić, będę robił specjalne przygotowanie do poniedziałkowej konferencji, będę dawał plan działania na cały tydzień i wstrząśniemy tą Polską razem jako zespół i wybudujemy dla Was rewelacyjne wyniki, rewelacyjne rezultaty, ponieważ mamy wspaniały produkt, wspaniałą firmę, wspaniały plan kompensacyjny. Teraz trzeba to we właściwy sposób ugryźć i teraz chcę dokładnie przekazać Wam informację, jak możemy razem to zrobić. Jeśli my tego nie zrobimy, gwarantuję Wam, zrobią to Niemcy. Na początku, kiedy usłyszałem o Frankfurcie, To myślę sobie, Frankfurt to jest daleko od Polski. Ale wiecie co pomyślałem sobie? Że to jest rewelacyjna rzecz. To jest rewelacyjna sytuacja, kiedy my możemy pojechać na wyjazd i pokazać siebie jako Polaków. Jest taka utajona rywalizacja między Polakami a Niemcami. Niemcy zazwyczaj wygrywają w piłkę nożną z Polakami, a chciałbym, żebyśmy my zrobili coś naprawdę specjalnego jako Polacy i żebyśmy to my z MonaVie mieli lepsze rezultaty, lepsze wyniki i tak dalej. Żeby to nie Niemcy sponsorowali Polaków, tylko Polacy Niemców, żeby sponsorowali. <laughs> I oczywiście nie chciałbym być źle zrozumiany, ale żebyśmy to my po prostu pokazali, na co nas stać i nie tylko w słowach po prostu, że Polak potrafi, ale żebyśmy rzeczywiście pokazali w Europie, że jesteśmy potęgą, że jesteśmy siłą i że po prostu trzeba się z nami liczyć. Także chciałbym, żeby nas było tam jak najwięcej, ale przede wszystkim jest to ważne dla Twojego biznesu. Biznes marketingu sieciowej buduje się od wydarzenia do wydarzenia. A są 3 wydarzenia w roku główne, firmowe, 4 w zasadzie co 3 miesiące powinno być wydarzenie, na którym wszyscy razem przyprowadzamy siły. To mogą być wydarzenia oczywiście krajowe. Tutaj specjalnie zrezygnowaliśmy na początku roku z konferencji, żeby mocnym zespołem dojechać na Frankfurt. Firma zrobiła rewelacyjną rzecz. Słuchajcie, dzisiaj słyszałem, jeszcze nie mam to potwierdzone, że będzie dotacja na autokary, a zabieramy autokary i autokarami poszybujemy do Frankfurtu. <laughs> Nie poszybujemy, a pojedziemy do Frankfurtu. Ale teraz co jest ważne. Jeżeli na przykład wy przechodzicie przez swoją listę, a eksponujecie ludzi do tego biznesu i macie jakąś liczbę spotkań. 1 z 5 ludzi wejdzie z wami do biznesu, który przyszedł do was na spotkanie, a powiedzmy średnio mówię o statystyce. Teraz ludzie idą na hotelowe spotkanie, ale prawdziwą decyzję ludzie, duży obraz tego biznesu, ludzie łapią cały model, cały marketing dopiero na dużych wydarzeniach. A takie są fakty. Liczba osób, których będziecie mieć na dużym wydarzeniu, jest proporcjonalna do ludzi, którzy rzeczywiście są waszymi poważnymi partnerami. I potrzebujecie, żeby ci ludzie zobaczyli duży obraz. Jeśli ci ludzie nie zobaczą tego wydarzenia, nie zobaczą Niemców, nie zobaczą Anglików, nie zobaczą innych ludzi, nie zobaczą dużego obrazu, to w tym momencie tak jakby po prostu nic nie zobaczyli odnośnie samego MonaVie, odnośnie po prostu, odnośnie całego tematu. A bardzo ciężko jest załapać biznes, a patrząc tylko i wyłącznie po prostu na, nie wiem, na konferencję internetową. To jest najlepszy moment, gdzie najlepszych, najostrzejszych, najbystrzejszych kandydatów można zaprosić na tego typu rzecz. I uwierzcie mi, kogokolwiek będziecie tam mieli z partnerów, to są ludzie, którzy będą z wami w biznesie. Wasz biznes będzie wręcz zrobiony, jeśli będziecie mieli tam wystarczającą liczbę ludzi, Którzy podejmą prawdziwą decyzję. Jeśli tego ktoś nie zobaczy, to tak naprawdę nikt nic nie zobaczył. Ludzie, którzy pojadą do Frankfurtu, będą 6 miesięcy z przodu, aniżeli w stosunku do tych ludzi, którzy zostaną w domach. Ludzie, którzy pojadą do Frankfurtu, dostaną dokładną informację, nowe wiadomości, nową ekscytację, inspirację. Będą mogli po prostu spotkać się z Dalinem, z partnerami, z Brickiem, z Randim. Osobiście będziecie mogli porobić sobie zdjęcia. A będziemy mieli w autokarze w ogóle niesamowitą zabawę, niesamowite emocje. A zrobimy sobie masę niesamowitych wspomnień, i jak przyjedziecie z tego wydarzenia, to będzie okazja, żeby pomóc innym ludziom, przekazać tą ekscytację, co jest takiego specjalnego odnośnie tej firmy i ci ludzie, którzy tam pojadą, będą po prostu rozpoznawani jako nowe rangi, będą dostawać nowe premie, nowe awanse. W poniedziałki na konferencjach Radosław Baszyński będzie wyczytywał nazwiska tych ludzi, którzy właśnie tam będą na tej konferencji. Mało tego, zostały stworzone, ustawione specjalne rangi kwalifikacji, żebyście mogli podjechać tam za darmo, żeby to wam nic kompletnie nie kosztowało, ale pamiętajcie, to nigdy nie jest koszt wyjazd na takie wydarzenie, nawet jeśli się nie zakwalifikujecie, tylko to jest inwestycja, inwestycja w wasz biznes. Ja wam powiem tak, że ja osobiście jestem w tej branży, ponieważ kilka jakieś 4 lata temu, 4,5, może nawet 5 lat temu, nie potrafię dokładnie wam powiedzieć kiedyś, pojechałem do Salt Lake City na wydarzenie. To nie było w MonaVie, to było w innej firmie, gdzie pojechałem tak naprawdę zrezygnowany. Zastanawiałem się, czy to jest biznes dla mnie, czy ja w ogóle chcę to robić, czy po prostu, czy to rzeczywiście jest to. I to były początki mojej kariery i w marketingu sieciowym w tej branży. I pojechałem na wydarzenie i usłyszałem, w zasadzie zobaczyłem dwie rzeczy. Zobaczyłem wtedy po raz pierwszy Dicka i Ricka Hoyta, a ojca, który pchał syna niepełnosprawnego, na YouTubie możecie ich zobaczyć, i stwierdziłem, że skoro ci ludzie przeszli przez takie wyzwania, to po prostu ja tak samo po prostu mam tylko podzielić się produktem, informacją do innych ludzi, dam rady, wejdę po prostu, zrobię, osiągnę swoje cele, zrobię to, co potrzeba. I potem usłyszałem jedną osobę, jednego z diamentów, to była diamentka w zasadzie, która opowiedziała swoją historię i powiem Wam, że w tym momencie podjąłem prawdziwą decyzję, że to jest to, to jest po prostu ta branża, to jest właściwa droga, i dzięki temu tutaj jestem. Gdybym tego nie usłyszał, prawdopodobnie nie byłoby mnie z Wami tutaj, nigdy nie osiągnąłbym sukcesu w MonaVie i nigdy po prostu nie byłoby nic specjalnego a propos tego. Zachęcam Was do tego wydarzenia. Przede wszystkim konferencja w poniedziałek o 20, specjalna sesja dodatkowa, a w niedzielę o 21 na naszakonferencja.com. Zaproście tam wszystkich ludzi, ponieważ dostaniecie zupełnie inną formację niż do tej pory. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam udanego końcówki tygodnia.